Co się dzieje, blacie?
Szczury! Same szczury w pudle są!
A! A!
Same szczury!
Przepchać je!
Musimy Fafika wezwać!
Blacie.
Do boju, Fafik! Zeżryj wszystkie szczury!
Sulek w domu! A!
A Fafik...
Ale ty sule miałeś zjadać!
O nie!
A!
Fafik nie! Fafik dostał sraczki! Niezdrowe te szczury były wszystkie! Ej, siostrzyczka, siostra, słuchaj, pościgamy się na dywaniku teraz.
Wii!
Ja na swoim wypierdzianym rowerku pojeżdżę, a ty na koniku będziesz ujeżdżała.
Wii! Ihaha!
I ścigamy się, ścigamy się.
Patataj, jak kowbojka! O!
Kto pierwszy na mecie, ten wygrywa. Siostra, wyjdź ze mnie!
Ale w którą stronę jest meta?
No jak?
Chwila, moment!
No patrz na dywan, tutaj jest wszystko narysowane. I jedziemy po drodze.
Dobra, biegnę za tobą!
Tu pisze start. O, dobra, ja na skróty, ja... Nie, nie biegniesz za mną, co ty teraz robisz?
<laughs> Jestem za, to za tobą, zobacz! To za tobą, wiokoniku!
Ej, no ty, siostra, ty się nie umiesz w to bawić, no tu jest koniec!
Wiokoniku! Wiokoniku!
Jest! Do, pierwszy! Pierwszy, trzeba było powiedzieć, że jestem pierwszy, więc ja jestem pierwszy. Wow! I teraz backflipa robię!
Blacie!
Wow!
Co? Ty zawsze wygrywasz!
Wow!
Dlaczego ty zawsze wygrywasz te zabawy?
Bo ja je wymyślam. <laughs> A, a, poza tym jestem starszy, więc ja mogę wygrywać, prawda?
<laughs>
No.
A psik!
Co się dzieje?
<clears throat> A psik!
Czemu kichasz? Co to ma znaczyć? Czemu ty kichasz?
<clears throat> Coś mnie tak klęci w nosku, wiesz?
Ty jesteś... Ty jesteś uczulona na swoją własną głupotę!
Co?
Ja pierdzielę!
Ale jak to?
No słyszałem, czytałem kiedyś w internecie, że coś takiego jest, że jak jesteś wystarczająco głupi, to możesz dostać kataru od tego.
Blacie.
<gasps> Ja...
Co? A cik!
I ludzie umierają od tego, jeśli nie zmądrzeją.
O nie!
O nie, to jakby cię to szybko coś nauczyć, czekaj.
Jak tu zmądrzeć? Jak tu zmądrzeć?
Jak... <laughs> W twoim przypadku na to za późno. Już wiem! Musisz wejść do kosza pełnego pieluch i w tym spędzić całą noc. dwadzieścia cztery godziny challenge.
Aaaa!
Tak, wchodzisz.
Blacie! A cik!
Czujesz się mądrzejsza? Czy to już działa?
No ciągle kicham, więc chyba nie działa.
Dobra, inaczej. Tu ci narysowałem teraz. Masz.
Co ty mi jakiegoś tasiemcia nalysiowałeś?
<laughs> To jest witamina.
<laughs> Co to jest?
Ty się ciesz, że nie w czopkach ci przygotowałem.
Co? Ble, zliżę to.
No, no wciągnij to. Mo- możesz to... W... Cutie, co ty robisz? Możesz to wciągnąć normalnie, naprawdę.
Co?
No wciągnij.
Ale próbuję. Próbuję.
<laughs> O, udało się!
O! O!
Jest! Jest!
A, acik!
O!
Acik!
O kurczę, nie pomogło ci.
Acik!
No nic, musimy zrobić rekonesans w domu.
A.
W takim razie ty jesteś na coś uczulona, co jest w naszym domu.
Rekonesans.
No, takie trudne słowa.
Tak, musimy coś znaleźć.
Znaczy, że się przejdziemy po prostu, wyjdziemy z pokoju, wiesz, o co chodzi.
Chodźmy.
Dobra, wychodzimy. Na szczęście kamer nie ma starego, więc nas nikt nie obserwuje.
Ach.
Ale musimy być pod przykrywką, bo ostatnio...
Ach.
Cicho, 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 nie kichaj, nie kichaj! Co ty tańczysz? <laughs>
Co ja robię? To jakaś dziwna choroba jest.
O nie! To jest Fortnite Dance! O, ty zachorowałaś na Fortnite chorobę egzotyczną taką.
Acik!
Jedyny sposób, żeby cię wyleczyć, musisz zacząć grać w Robloxa.
Acik!
Jeśli nie zaczniesz grać w Robloxa, to klątwa i choroba Fortnite'a cię dopadnie.
Tylko nie to!
No i nie chcesz tak skończyć.
Klątwa i choroba. Nie dość, że mam alergię, jestem już jakaś ułomna, to jeszcze muszę jakąś chorobę jakiegoś Fortnite'a przechodzić. A, straszne to straszne.
Słuchaj. Niuchamy, znaczy ty niuchasz i ty chcesz, chcesz, żebyś wybadała teraz system.
Dobra. Tak.
Gdzie, jak będziesz kichała gdzieś mocniej, to daj mi znać. To znaczy, że jesteśmy na dobrym tropie. To jest pokój starego! Nie możemy tam wchodzić!
O, a co to, blacie?
Siostra, gdzie ty idziesz? No to jest mój piesek, przecież pokazywałem ci go.
Zobacz.
To jest Fafik, ale on jest przebrany za diabełka, bo on jest taki świąteczny teraz. Co ty robisz?
Acik! A!
Ty dalej kichasz, ty tak jakbyś była uczulona na tego Fafika. Ale to jest niemożliwe, bo Fafik jest, no Fafikiem, no po prostu on był całe życie tutaj w tym domu i nic się złego nie działo. Dopiero jak ty się pojawiłaś, to masz jakiś problem.
A!
A tak w ogóle to mi się przypomniało, że skoro już jesteśmy u Fafika, no to sobie załatw kotka, bo ja nie mam żadnego.
A. Wiesz co? Ja wolę chyba kotki. <laughs> Dobra, a masz jakieś piguły na uczulenie? Ja pobiegnę po...
<laughs> Mam w czopkach. Interesują cię?
O, dobra, super. To ja pobiegnę po piguły i zaraz wracam.
A nie, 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 to czekaj, to, to tutaj, popatrz się, patrz.
I coś zrobimy z tym fafikiem, co?
Siostra, nie ma problemu, popatrz się, podchodzisz tutaj i wskakujesz do środka i już cię nie będzie.
No. Co? Nie, nie oszukasz mnie. Nie, nie zgadzam się. Nie zgadzam.
Na co się nie... No...
Jak to się wyciąga? Nie, ja myślę, że jestem jeszcze taka mała i głupia, a jestem tylko głupia.
<laughs> Jesteś tylko mała. <laughs>
<laughs>
Fafik! Idziemy na spacerek! O, siostra dalej nie umie otworzyć nawet drzwi.
Whee!
Siostra.
O-o.
Ty wiesz, jak wygląda z zewnątrz? O, teraz jesteśmy na zewnątrz. Ej, tu coś trąbiło w ogóle.
Tak wygląda z zewnątrz? Dobra, słuchaj, bo mi się wydaje, że Fafik musi zrobić kubkę i musimy o niego trochę zadbać i mam...
Dobra. Chcesz, jak chcesz mu pomóc, żeby zrobił kupę?
Pomasiuję mu brzuszek, no przecież! Masiu, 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 ma...
Co ty robisz z tym pieskiem? Chcesz, żeby wpadł pod koła? No nie, no dostał teraz!
O! <laughs> Fafiku!
Fafik, jesteś cały? Biedny piesek.
Gdzie on jest?
Nie dotykaj mojego pieska, bo mi go zepsujesz, no. Biedny schował się.
No nie mogę go dotykać, bo mam jakąś alergię na niego. Chyba że to na pyłki.
Musimy wyprowadzić.
Może to na pyłki.
Tak, na pewno na pewno.
Dobra.
Słuchaj, sprawa jest taka, skoro nie ma ojca, to musimy się zająć naszym pieskiem, bo jesteśmy bardzo odpowiedzialnymi dzieciakami, prawda?
O, dobra! No pewnie.
Jeżeli ojciec wróci, bo dowie się, że nie wyprowadzaliśmy pieska, to będzie bardzo zły i da nam szlaban i ty nie będziesz mogła swojego Fortnite'a grać, a ja nie będę grać w Minecrafta mógł.
Tak. Tak, zrobimy staremu niespodziankę i wyprowadzimy pieska i będziemy najlepsze dzieciaczki.
O, dobra, dobra.
A może?
<laughs>
Dobra, to chodź wyprowadzimy go, żeby on zrobił kubkę na wycieraczce.
No przecież jest wyprowadzony!
A to on już robi kubkę?
Jak na wycieraczce?
Nie, jeszcze nie.
Nie, nie robi kubki.
Na, na wycieraczkę sąsiada niech zrobi kupę.
Tak psy nie robią kubki. Aha, bo myślałem, że naszą i tak myślę, ps, bez sensu, przecież my mamy...
Że my nie mamy wycieraczki.
Mamy, ale w środku właśnie, nie? W ogóle czemu na zewnątrz nie trzymamy wycieraczki, tylko na w środku jest?
<laughs>
Przechodzimy na drugą stronę, tylko uważaj teraz bardzo ostrożnie.
O, o, dobra.
O nie, ale sąsiedzi zamontowali sobie pole siłowe, chciałem ci powiedzieć właśnie. No jak my się teraz tam dostaniemy? Nie narobimy im na wycieraczce.
A, chyba dupa.
Oni nawet wycieraczki nie mają. A, biedaki! My mamy, ale w domu trzymamy, żebyście wy nam nie poukradli.
<laughs> Tak, dokładnie, kuj złodzieje.
Złodzieje. <laughs> Coś ty powiedział? Słuchaj, jest sprawa! Fafika wyprowadziliśmy. O nie, nie, Fafik!
Nauczymy się aportować!
Fafik mi zeżarł piłeczkę moją!
No.
No nie.
Fafik, jeszcze trzeba go wytresować, on się nauczy.
Przepchaj go! Przepchaj go szybko!
<laughs> Dobra, przepychamy!
Prze... Przepchaj mi pieska, bo piesek będzie robił kubkę rano taką, że ło, ta piłka większa od niego była.
Przepychamy!
Ty...
Coś mi <laughs> nie wychodzi.
<laughs> Co ty robisz? Ty nie wiesz, jak przepchać pieska chyba. O, jest kość! Jest kość! Dobra, nauczymy Fafika aportować. Ale to kością nieco przepychaczką go chcesz uczyć aportować.
Apolt! Gdzie?
Co ty robisz?
Jak się rzuca? Nie mogę rzucić. <laughs> Nic nie mogę robić. Ej!
Mówię jeszcze raz, tylko wolniej, bo siostra nie rozumie. Aportuje się kością albo patykiem.
<laughs> Przecież to jest taki jakby patyk te psypy.
To jest przepychaczka!
O! <laughs>
<laughs> Tym się kibel przepycha.
Flafik!
To nie jest...
Flafik, pokaż co ty dzisiaj jadłeś. Zobaczymy co ty dzisiaj jadłeś.
Ej, nie! Nie!
Wyciągniemy to z ciebie.
Ja wiem! Musi węgiel aktywny zjeść, ale teraz węgiel bardzo trudno jest kupić w Polsce. Kurczę, to go słodyczami na, naciupamy. Weź te worki z, z węglem, co kiedyś kupi... O nie, ja zeżarłem węgiel!
Ej, co? <laughs>
O fuj! Eee, zżygałem się.
O fu, ale się spierdział blat.
Nie, czekaj!
Fu, a co ja robię? Tańczę znowu Fortnite i to z przepycharą.
<laughs> Mówiłem ci, że ci klątwa dopadnie.
Co się dzieje? Co się dzieje?
Ja nam zamówię więcej kości, bo z niewiadomych przyczyn Fafik wziął i nam zeżarł jedyną kość, jaką mieliśmy w naszym domu.
Co?
No!
Fafik zeżarł jedyną kość, jaka była w domu?
Tak! Zeżarł nam jedyną kość!
To to jakaś tragedia.
Ten pies to jest tragedia, ale on był normalny, dopóki ty się nie wprowadziłaś, do, dopóki ciebie nie było, on był...
Acik!
No właśnie, a w momencie, kiedy ty się pojawiłaś, nasz Fafik zrobił się jakiś taki dziwny.
Acik!
Nie wiem czemu.
Blacie, dobra, to biegniemy po kości.
Dobra, zamówiłem, ale zamówiłem takie, wiesz, szybkie z Chin, więc nie wiem, czy będą dobre. Oh my god!
Sypkie kości z Chin.
Oh my god! Oh my god!
Co się dzieje? Co się dzieje, blacie?
Szczury! Same szczury w pudle są!
Aaa!
Same szczury!
Przepchać je!
Nie przepchać!
Przepchać!
Musimy je załatwić! Bo się rozbiegną i potem wiesz co będzie?
O!
Będzie przerypane. Musimy...
O nie, blacie, one się już rozbiegają! Wypuściłeś je!
To ty je wypuściłaś teraz!
Wypuściłeś je!
Musimy Fafika wezwać!
Blacie!
Fafik żre wszystko, to może je też zje!
Szybko!
Wsiadaj na Fafika!
Fafik, pomocy!
Do boju, Fafik! Zeżryj wszystkie szczury!
Solek w domu! A!
A, nom, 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 nom. A, jest, dobra, Fafik.
A, mam. Ale ty sole miałeś zjadać!
O nie!
A!
Fafik nie! Fafik dostał sraczki! Niezdrowe te szczury były wszystkie! A, siostra, przepychaj nam podwórko! Szybko!
Szybko!
Weź miotłę!
A, przepychacka to moja miotła.
Siostra czekolada się rozlała.
Bracie, słuchaj, słuchaj, bo mi się wydaje, że te szczury miały jakieś insekty i teraz Flafik ma chuj!
Tak.
Zobacz jaki, zobacz na jego ryjek, zobacz na jego ryjek.
Ale on tak zawsze wyglądał.
Pokaż tu ten ryjek.
Co ty mówisz?
Pokaż na, no nie wiem, co on ten tak zawsze wygląda, ale on się tak dziwnie jakoś drapie, jakieś ma takie przelazenie w oczach.
Nie, no tak mu oczy wyszły od momentu, jak mu <laughs> zaczęłaś przepychaczką po tyłku smyrać, to on tak, z, <laughs> tak mu oczy wyszły na wierzch. Nie wiem, czy temu się podoba, czy on <laughs> tak już będzie teraz na zawsze. Ej, bo tu szczur jest!
Wiesz co, ja chyba za bardzo go wypchałam i po prostu mu wysły gałki od tego ciśnienia. Ale blacie, słuchaj, musimy wziąć i go wykąpać, bo on...
Faktycznie! No bo raz, że się ubrudził tą czekoladą, tym błotem całym na zewnątrz, to jeszcze zeżarł szczury! Musimy go wykąpać. Szybko do wanny!
Szybko! Kąpiel!
Woo!
Kąpiel pimpka!
Czekoladowa kąpiel! Maseczka, ma, maseczka błotna siostra gotowa.
Uhu! Na... <laughs> Spadła pimpka!
Otwieramy spa!
Oh yeah! Uuu, ja się wytaplam tutaj, będę normalnie trzy lata młodsza, jak ja już jestem trochę młoda.
Siostra. To, to już wtedy znikniesz wtedy. <laughs> Jak ty masz parę miesięcy, Max. Dobra, otworzymy.
A odkręć wodę, blacie, bo ja nie potrafię, bo scota do kibla mi się...
Ale to zatkać trzeba najpierw otwór, ty nie umiesz używać wanny, ty widzisz dobrze, że ja tu jestem w ogóle. Najpierw zatykasz otwór.
Wiesz co, bo ja pracuję nad moją umiejętnością używania scoty do kibla po prostu.
Jaką chcesz? Zimną, ciepłą? Zresztą wystranę zimną ci odpalę. Ty myślisz, że co ty?
<laughs> Wyslane to tu Flafik już miał.
Czekaj, bo ten kran nie działa w ogóle. Zapłaciłaś rachunki za wodę? Czemu tu nic nie leci z tego? Co za gówno. A tu to się odpala. O, zimna leci, to chyba zła.
O tak, o jak miło, o jak miło, od razu lepiej.
A czekaj, ciepłą jak się uruchamia? A ta druga? Ciepła? O, teraz jest ciepła. Jest dobrze?
Jest zajebiście, blacie.
A! Co się stało?
A gdzie ty jesteś?
Ej! Co się dzieje? Czemu ja pływam po całym domu? Co ja? Siostra, jesteśmy pod wodą!
Blacie, te piguły antyalergiczne były jakieś dziwne.
Czemu zalaliśmy cały dom? Otwórzmy dom na zewnątrz szybko. O nie.
To ale wszystko zwolniło.
Otwórz! Otwórz drzwi! Otwórz drzwi na zewnątrz!
Co się dzieje? Nie mogę otworzyć.
Siostra!
Dobra, do mycia, zanim Fafik złapie y, pchły ode mnie znowu.
Weź mleczko! Weź mleczko!
I mogę sobie wypić mle... O, a się zbekałam.
Nie pij go! Jeszcze nie.
Ojoj.
Usiądź na pieska, a i teraz napij się go.
Titiri.
Możesz go napić się? <gasps> Ciekawe, czy to zadziała.
Woohoo!
A czemu zamknęłaś oczy? <laughs> Czemu ty masz zamknięte oczy?
<laughs>
Ej, bo ci się powieki skleiły, siostra.
Bo... <laughs>
O, otworzyłaś, dobra.
O, ale gdzie ja byłam?
Odmoliło cię.
Ej, bo ja się tak zrelaksowałam w tej wannie bez wody.
Słuchaj. Mamy mydełko. <laughs> Wiesz co robić.
O, mydełko! <laughs> O, gorąca!
Wiesz co robić. O, jest gorąca, dobra.
A, a, Fafik, ty bludasku, wyczyścimy Fafika się.
Znaczy ty jego teraz myjesz, czy on ciebie, bo nie wiem. Co ty mu robisz?
<laughs> A, nie mogę wyjść stąd.
Weź to mydło i użyj mydła.
O, ale blacie, bo chyba to mydło jednak...
On jest delfinem, popatrz się.
Ty mi nie chciałeś włożyć mydła, no to sama sobie włożyłam.
Nie! Nie!
Mydło zniknęło, przepadło.
Wyciągaj to mydło z tej czarnej dziury.
Nie.
A! Nie! Znowu! Znowu zalaliśmy szybko! Ewakuacja!
O!
Na zewnątrz! Na zewnątrz ewakuacja!
A!
Otworzyłem wo- Dobra!
Fafiku!
Otworzyłem drzwi! Otworzyłem drzwi! <laughs> Wychodź stąd!
O! A! A!
Albo w sumie zresztą si siostrę mogę zostawić tam w środku.
Nie! Wracaj! Nie! Wracaj! Nie! Nie! Ale Fafika utopi!
No dobra, Fafik, chodź.
O, Fafik mi uratował życie, ojejku. O siostrę to ty masz w dupie, tak jak ja mam mydełko, a Fafika to...
Zostaw Fafika. Zostaw Fafika i wchodź do środka. Darmozjadzie jeden. Trzeba umyć sufit.
<laughs>
<laughs>
Co? No faktycznie brudny sufit, bo y, chyba, chyba puściłam ostatnio bąka i trochę mi na sufit poleciało.
No. Ja ty skończysz gadać o tym sraniu. Nie chcę tego słuchać.
Co ty robisz, blacie?
Niespodzianka!
O! O!
<laughs>
Blato salał! Blato salał! Przecież kosiarka nas zabije!
Chodź tutaj. Ciebie zabiję, bo ja sobie na niej siedzę.
Nie! Nie!
Chodź tutaj.
Nie! O nie! O nie! O nie!
Wracaj tutaj do mnie. Chodź tu. Nie podskakuj tak.
O!
Co ty jesteś rybą teraz?
A! A! Haha!
Jakie to zwrotne jest do dupy. Dobra, wiesz co? Utopimy tą kosiarkę. Dobra, jesteś, jesteś bezpieczna, nie zrobię ci krzywdy.
O! Uf.
Chodź, wjeżdżamy do wody.
Boże, łaska blata.
Kosiarą. <laughs>
To jest to.
Woo! Woo! Ale impreza! Woo!
<laughs>
Mówię ci, siostra, musisz spróbować kosiarki w basenie, <laughs> jest zarąbiście. Dobra, bawimy się.
Uuu!
Woo! Kosiarka i samochodzik w, w basenie. To się nawet nie rymuje.
Nowe przygody kosia... Co, <laughs> ty chciałeś to zrymować?
<laughs> Chciałem to zrymować.
No, blacie, blacie, ty się chyba zaraziłeś głupotką ode mnie.
Wow! Dobra, patrz, tak?
Czemu ja siebie cisnę? Co się dzieje?
Po, <laughs> po, popatrzcie, patrz, patrz siostra, ja teraz robię skok na desce samochodzikiem, tylko problem jest taki, że tam wejść nie mogę, bo to jest bardzo trudne, żeby tam wejść.
Gdzie ty jesteś? A, no. Skac, blacie!
Ok, skaczę, siostra!
Skac!
Wow! Co jest? Ja widzę przez tekstury wszystko! Co się dzieje?
Blacie, a kiedy stale wraca z pracy? Która jest godzina?
Jak to kiedy ste? O nie, on za piętnaście minut pewnie wraca do, do domu.
A my mieliśmy wytresować Fafika, żeby zrobić mu niespodziankę.
<gasps> A to... To ty zalałaś całą chatę tym mydłem, zapchałaś go.
O nie. Co? Co? <laughs> Przecież ja mam mydło w dupie!
No.
Fafik, posprzątaj tę chatę!
No to o tym mówię, zatkałaś dziurę i teraz nie ma gdzie woda ucieka.
Posprzątaj! Uaa!
Idę po telefon, bierzemy i zamawiamy te całe łatwopalne materiały i podpalimy wodę i wtedy to wszystko, wiesz co będzie?
Dobra. O,
Ugaszone. Taka jest logika moja.
po, podpalimy wodę. Dobra, świetny pomysł!
<laughs> Też tak myślę.
Dobra, mamy benzynę, blacisku, jazdunia!
Podlewamy, wszystko podlewamy.
I dynamit!
Wow! Okej, lejemy. Lej tą kolę, jakby jutra miało nie być.
Lecę te, leję, <laughs> leję te kole, że ja pierdolę!
<laughs> O, ja się chyba zacząłem palić? Co się dzieje?
No!
Czerwony się robię, ale jednocześnie nie. <laughs> Co jest? Idę zakręcić tą wodę chyba w tym po prostu. Nie wpadłaś na pomysł, że wystarczy zakręcić wodę i nie, nie będzie się lała?
Eee, a możesz swoją buzię też zaklęcić?
<laughs> Ha, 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 ty jesteś taka śmieszna, haha, siostrzyczka.
Chodź, spójrz tu na mnie, spójrz tu na mnie.
Eh.
Powiem to jeszcze raz.
Powiedz mi to prosto w twarz.
A, a, a możesz, możesz swoją twarz też zaklęcić? A!
<laughs> Ja ci dam do starszego brata się tak odzywać.
A! A!
Ty, poczekaj, wezmę cię tutaj do kibla, wsiadź, wsiadź tam, chodź tam, chodź do kibla.
A! No, dobra, wejdę do kibla, chociaż kiedyś już weszłam i nie skończyło się to najlepiej dla mnie.
Zrobię ci karuzelę śmiechu.
O!
Dobra, siostra, żegnaj, pozbywam się ciebie.
O!
<laughs>
A! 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 A!